Uff. <clears throat> Dobra, chyba jest. Nice. Kurczę. Eee, Okej, jest git. Sie- czy, czekajcie. E, siema, Michał. Siema, siema. E, czekajcie chwilę. Dam wam tylko linka do Twitcha i jeżeli jeszcze nie, zas- no, jeżeli jeszcze nie da, daliście followa na Twitchu, no to możecie zrobić teraz. E, bo będę się przenosił na Twitcha i w sensie no, ze streamami. Więc no, będzie mi po prostu bardzo miło, jak zafollowujecie, co nie, na Twitchu. Tutaj będę starał się wrzucać po prostu odcinki jakieś, ale to dopiero po yy, świętach, co nie? Ale ja tylko na chwilę, bo mam lekcję, potem sprawdzam, że... No dobra, spoko, spoko. Więc no, tak jak mówię, możecie zafollowować tutaj na Twitchu i dzisiaj wieczorem możliwe, że będzie streamek. O Jezu. Dobra, włącza mi się Fort i zaraz żegnam. Okej. I zaraz nabijamy punkty. Tylko niech mi się Fort włączy. Jak mi się, jak mi się w ogóle włączy, co nie? Jak mi się nie włączy, to trochę słabo. Ale powinien się włączyć. Taką mam nadzieję. A ja sobie odpalę jeszcze streama na telefonie. Aha, nie włączył się. Powiem, że no jestem zachwycony po prostu.
Siema. Kurczę, no. Nie działa. Nie wiem, o co chodzi. Ja ten zweryfikuję szybko Forta i najwyżej zaraz możecie włączyć jeszcze raz tego live'a. Bo ja też zaraz włączę. Kurczę, nie wiem, co się dzieje ostatnio z tym Fortnite'em. Ja sobie kompa muszę totalnie kupić nowego. Więc no, jest sześć osób, więc patrzcie. Nie, nie, to nie, a, to nie to, chwila, nie to, nie wchodź, nieważne. Yy, dam wam tutaj teraz linka do tego, do Twitcha. I zafollowujcie mnie i po prostu zaraz będzie stream też, myślę, na Twitchu. Dobra. Macie linka na Twitcha. Ale możecie, yy, czemu na Twitcha nagrywasz? Yy, no jakoś mi jest tak lepiej, co nie? Na YouTubie to w sensie więcej osób nie wbije, co nie? Ale jakoś myślę, że ten YouTube, co nie? To jest bardziej tak do nagrywania, a nie do streamowania, więc po prostu e, wbijcie na tego Twitcha, zafollowujcie, bardziej mi bardzo miło i po prostu zaraz odpalam też streama na Twitchu, co nie? Więc mówię, no, po, po, postaram się po tych świętach czy coś zrobić tego, zrobić jakieś odcinki, co nie? Ale na razie to po prostu nie mam jak, no, nie mam jak. Więc co, spoko? No, to się cieszę. Dobra, nie wiem, co się dzieje z tym Fortnite'em, więc po prostu spróbuję ostatni raz uruchomić. Jak się nie uruchomi, to po prostu włączam streama na Twitcha i na Twitchu i po prostu e, rozpocznę streama wtedy, kiedy na Fortnite, bo coś się dzieje, nie wiem, co się dzieje totalnie. Jakaś kupa. Totalna kupa. Eee. Włączę się, typie. Dam wam tutaj nawet ekran. Patrzcie, jakie to jest piękne po prostu. Aha, bo to w ogóle są ustawienia z tego, z Twitcha, więc ta grafika też nie będzie zbyt przyjemna, bo to jest grafika na Twitcha. Więc tak. No i patrzcie, niby się wszystko legitnie wygląda, łączenie jest, włącza się. Ja nic nie ruszam, nie ruszam myszki nawet. Nawet macie kursora pokazanego.
Siema, o której godzinie live? E, wiesz co? Live będzie na Twitchu i teraz będzie taki krótki. O, i patrzcie, nic nie włączam, co nie? Włączam tylko ratowanie świata. O, czekaj, działa? Działa chyba. E, I masz link tutaj na czacie, co nie? Wejdź sobie, możesz zafollowować i zaraz będzie też live i wieczorem też znowu będzie live. Dzisiaj będą też dwa live'y, yy, bo dawno nie było, w sensie no, kilka dni temu. I po prostu teraz będzie też live, bo jest dużo osób na, na YouTubie, a mało osób jest na Twitchu, co nie? Więc chciałbym, żeby ktoś był na tym, na YouTubie, na Twitchu znaczy. Więc zagram sobie jakąś jedną rundę. Yy... Dam wam może jeszcze raz tego Twitcha. Jeszcze raz wam ten link dam do tego Twitcha, tylko kurczę, muszę z telefonu, bo jak wyjdę z tego, z Fortnite'a, to mi znowu pewnie zlaguje i wywali. No więc mówię, no będzie mi bardzo miło, jak zafollowujecie tutaj. O, trzynaście osób, co jest? Zagrasz pan o dwunastej trzydzieści? Mogę, wiesz, byku. Eee, czekajcie, nie wchodźcie z live, ja wam dam tylko tutaj... Eee, dam wam link do Twitcha, że zaraz zrobię to z kompa. Macie link do Twitcha i zafollowujcie mnie, żebyście po prostu byli na live'ie, na Twitchu zaraz. Ja sobie gram jedną rundę na YouTubie i zaraz odpalę sobie live'a na Twitchu. A po prostu odcinki będą się pojawiały, myślę, tak co tydzień, co nie? Bo ja też jak robię te live'y teraz, to po prostu nie ma kiedy, co nie? Jeszcze ta szkoła głupia. Jakby nie było tej szkoły, to jeszcze chociaż mógłbym jakieś tam zrobić, co nie? Jakieś odcinki. O Boże. O, no i kolejna. E, ale jeżeli jeszcze jest taka funkcja fajna, <laughs> ja dopiero się uczę tego Twitcha, więc jakbyście chcieli, żeby wasz nick się pojawił, jak mnie zafollowujecie, to możecie wpaść na live'a, jak będzie, co nie? I jak będziecie na live'ie, to tam jest taki coś jak alert, alert Twitch się wam pojawi. Nie, no co jest? A biorę łuk, robimy to z łuku. Patrzcie na to. Nie, nie dam rady. Najgorszy. O, tam była jakaś skrzynka fajna. Give me your skrzynka. Give me a skrzynka. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Co jest? Kurczę, nie mam nic. Mam łuk.
Dobra, dawaj, typie. No. Lepszy. Kurczę. Nie wiem. O, mam tutaj... Dobra, mam lepszą broń, mam lepszą broń. Robię tak. Kurczę. Nie, dobra, jestem totalnym wylewem życiowym. No dobra, no to co, no. Grafika do kupy. Yy, Go Arena nie. Ja kupuję możliwość kompa, możliwość kompa i będę robić live. No to, no to świetnie, będę ci robił rajdy tutaj. Kurczę. Dobra, to... Dobra, no to ja kończę tego live'a i chodźcie na... I chodźcie na Twitcha. Dam wam ostatni raz tutaj linka do Twitcha. Macie linka do Twitcha i zadam sobie live'a. Nara.